Co z waszego całego projektu eurokołchozowego zostaje, skoro te jedyne korzystne dla nas i przydatne?
Thank you. Your time is up.
Witajcie serdecznie na naszym kanale. Podczas ostatniego posiedzenia Parlamentu Europejskiego doszło do ostrej wymiany zdań między posłem Grzegorzem Braunem a jednym z eurodeputowanych. Spotkanie, poświęcone dyskusjom na temat katastrof naturalnych i polityki klimatycznej, szybko przekształciło się w starcie poglądów, gdy Braun wygłosił swoją krytyczną przemowę wobec unijnych regulacji i podejścia do kwestii ekologii. Braun rozpoczął swoje przemówienie od złożenia wyrazów uznania dla osób zaangażowanych w niesienie pomocy ofiarom powodzi i innych katastrof naturalnych. Jednak po chwili przystąpił do ostrej krytyki unijnych działań, oskarżając niektórych europosłów o wykorzystywanie ludzkiego cierpienia do promowania tzw. Religii klimatycznej.
Szczęść Boże. Wyrazy współczucia dla tych, którzy cierpią straty, także w moim kraju. Wyrazy uznania dla tych, którzy spieszą z pomocą. Ale jest rzeczą szczególnie ohydną, że ludzkie cierpienie część z Państwa tu obecnych, czcigodnych cepów, mepów wykorzystuje do powtarzania mantry quasi-religii klimatycznej. Jest obrzydliwe, że politykujecie w tym kontekście. Tam cierpią ludzie, a wy powtarzacie, że trzeba tych ludzi jeszcze bardziej docisnąć Zielonym Ładem, Niebieskim Ładem. Precz, precz z tą polityką, precz z eurokołchozem. Niech żyją wolne narody, które dadzą sobie radę i żadna powódź nie będzie im straszna, jeśli nie będą zalewane doktryną eurokołchozu. Wczoraj przez Wysoką Izbę przewinęła się cała parada Napoleonów, którzy wybierali się na Moskwę, Edisonów, którzy lepiej od przedsiębiorców wiedzą, jak robić interesy na energii, a dziś mamy paradę zaklinaczy deszczu, szamanów, którzy sądzą, że wpłyną na klimat.
Thank you. Thank you. Can I ask you to keep to time?
Dziękuję za uwagę.
So, Mr.
Braun wyraził swoje zdecydowane stanowisko przeciwko Zielonemu Ładowi, mówiąc: precz z tą polityką, precz z eurokołchozem. W swojej wypowiedzi odniósł się również do szamanów, osób, które jego zdaniem sądzą, że mogą wpływać na klimat, zaprzeczając naturalnym procesom. Braun skupił się na zarzutach wobec polityk klimatycznych Unii Europejskiej, twierdząc, że są one jedynie narzędziem do zwiększania kontroli nad narodami europejskimi. Przekonywał, że wolne narody są w stanie poradzić sobie z katastrofami naturalnymi bez ingerencji ze strony Unii. Po przemówieniu Brauna jeden z europosłów postanowił zareagować, zgłaszając niebieską kartę.
Zapytał Brauna, dlaczego krytykuje unijną solidarność w ochronie ludności, skoro jego własne propozycje są sprzeczne z dążeniem do walki ze zmianami klimatycznymi i ochroną obywateli przed katastrofami naturalnymi. Trzeba skończyć z hipokryzją, powiedział, nawiązując do rzekomego sprzeciwu Brauna wobec inicjatyw mających na celu zwiększenie odporności na zmiany klimatyczne. Posiłkując się argumentem o solidarności, eurodeputowany zarzucił Braunowi, że jego działania są fałszywe, a ofiary katastrof zasługują na więcej niż polityczną grę i hipokryzję.
Mr. Braun, you have a blue card. Will you take it? Would you like to answer a blue card from
Ma pan niebieską kartę. Czy zgadza się pan? Bardzo proszę.
Sauf votre respect.
Z całym szacunkiem wydaje mi się, że trzeba skończyć z hipokryzją. Wczoraj wraz ze skrajną prawicą krytykował pan działania, które mogą zwalczać zmiany klimatu. Krytykował pan również solidarność, jeśli chodzi o ochronę ludności. Potępiał pan inicjatywy, które pozwolą zwiększyć odporność. A więc bardzo proszę, trzeba z tą fałszywością skończyć. Bardzo przepraszam, ale ofiary zasługują na coś więcej niż pana hipokryzję.
Braun odpowiedział z typową dla siebie bezkompromisową retoryką. Podkreślił, że jest zwolennikiem prawdziwej solidarności międzyludzkiej, ale sprzeciwia się narzucaniu jej w sposób totalitarny. Trzymajmy się metod naturalnych, a nie sowieckich czy nazistowskich metod wymuszania miłosierdzia na cudzy koszt, odpowiedział Braun, wywołując poruszenie na sali obrad. Braun kontynuował swoją odpowiedź, wskazując na demontaż strefy Schengen przez Niemcy i Austrię oraz na wprowadzanie kontroli na granicach, co w jego ocenie świadczy o upadku europejskiego projektu. Co zostaje z waszego eurokołchozu? Zapytał retorycznie, wywołując kolejne kontrowersje.
you? You can answer.
Szanowni Państwo, szanowny Panie, jestem wielkim zwolennikiem wszystkich form przejawiania solidarności międzyludzkiej. Solidarność w Polsce to jest nasza marka, ale trzymajmy się metod naturalnych, trzymajmy się metod naturalnych, a nie sowieckich, nazistowskich, totalitarnych metod wymuszania miłosierdzia na cudzy koszt, co, jak rozumiem, panu bardzo się podoba. Fundusz Solidarności, brawo, zobaczcie, zobaczcie, teraz są potrzebujący, pokażcie swoją hojność, ale pod osłoną tych strug deszczu przecież Niemcy, Austria demontują właśnie grupę Schengen, właśnie wprowadzili kontrolę na granicach, więc co z waszego całego projektu eurokołchozowego zostaje, skoro te jedyne korzystne dla nas i przydatne
All right, time up. Time up. Thank you. Thank you. Your time is up.
Gdy wymiana zdań zaczęła się zaostrzać, Przewodnicząca sesji postanowiła interweniować, przerywając wypowiedzi i apelując o zachowanie dyscypliny czasowej. Dzięki jej interwencji udało się zakończyć spór, choć atmosfera pozostała napięta.
Szanowni Państwo, Polska jako kolejny kraj w Europie zmaga się z ekstremalną powodzią. Mieszkańcy województw dolnośląskiego, opolskiego i śląskiego zostali najciężej dotknięci przez żywioł. Wielu straciło dach nad głową, a woda zalała dorobek ich życia. Ewakuowano kilka tysięcy osób. Niestety są też ofiary śmiertelne. Szanowni Państwo, w moim regionie, w Lądku Zdroju, w Stroniu Śląskim, w Kłodzku, w Trzebieszowicach i szeregu innych miejscowości naprawdę nie można wyjść ze zdumienia i nie można uwierzyć, że to te same miejsca, które oglądaliśmy jeszcze kilka dni temu. Chciałbym przekazać wyrazy ogromnego uznania i wdzięczności dla ofiarnej pracy oraz natychmiastowej reakcji wszystkich osób zaangażowanych w walkę z powodzią i akcje ratunkowe. Władze lokalne, służby ratunkowe, Straż Pożarna, Wojska Obrony Terytorialnej, ale przede wszystkim zwykli obywatele działają bez wytchnienia, ewakuując ludzi, udzielając pomocy i wzmacniając wały przeciwpowodziowe. Jest to przykład prawdziwej solidarności i współpracy. Powrót do normalnego życia będzie trwał miesiącami, a być może latami. Oprócz zalanych i zburzonych domów ustępująca woda odsłania również zerwane mosty i drogi, a wśród zniszczonych miejsc są także bezcenne zabytki, świadectwa naszej kultury, religii i historii. Pomoc długofalowa, analizy, budowa wspólnych instytucji jest ważna, ale pomoc jest pilnie potrzebna już dzisiaj. Dlatego przedstawiam dwa bardzo konkretne postulaty. Po pierwsze, natychmiastowe uruchomienie środków z Funduszu Solidarności Unii Europejskiej. Po drugie, zawieszenie na okres roku sesji plenarnych Parlamentu Europejskiego w Strasburgu i organizowanie ich wyłącznie w Brukseli, oraz przekazanie zaoszczędzonych w ten sposób setek milionów euro na pomoc powodzianom. Środki z funduszu mogą być wykorzystane na naprawę tego, co uległo zniszczeniu, jak i zapobieganie podobnym zjawiskom w przyszłości. To niezwykle ważne, aby poza pomocą poszkodowanym jak najszybciej zainwestować w nową infrastrukturę. Decyzję o ograniczeniu na okres roku sesji plenarnej do Brukseli pozwoliłoby zaoszczędzić setki milionów euro przede wszystkim na transporcie, które są obecnie pilnie potrzebne na usuwanie tragicznych skutków tej katastrofy. Popierając jako EKR treść rezolucji i zapowiadając wprowadzenie poprawek naszych, jeszcze raz stanowczo apelujemy o pomoc nie tylko w gestach i słowach solidarności, ale poprzez natychmiastowe przekazanie środków dla poszkodowanych przez kataklizm. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.